Vedi le fosse notturne spoglie, legge in stesse in mezza volta, sembra una vedova carpi si toglie, di drughi panni opera in volta. All'opra, l'opra, martella, chi del gitano i giorni avera, chi del gitano i giorni avera, chi, chi, chi giorni avera. Chi del gitano i giorni avera, la zingarella. Per San Carlo, delle coraggio e corpo e anima, ragion dal bene. Oh, guarda, guarda, adesso un raggio, guida un vivido negro mi viene. All'opra, l'opra. Chi del gitano i giorni avera, chi del gitano i giorni avera, chi, chi, chi giorni avera. La zingarella, la zingarella, la zingarella.
Brawo, brawo, szanowni Państwo. Widzieli Państwo artystów, wspaniałych artystów chóru Opery Śląskiej w Bytomiu. Był z nami akustyk pan Bogdan Kubat, reżyserem Ewa Blaut. Wielkie brawa! Fantastyczni artyści. Dziękujemy Państwu!
Chcielibyśmy bardzo serdecznie na scenę zaprosić wspaniałą, charyzmatyczną kobietę. Zapraszamy.
Ewa Blaut, wracamy.
Chcieliśmy porozmawiać z panią chwilę o repertuarze Opery Śląskiej.
Dzisiaj mamy premierę y, baletu Prokofiewa Kopciuszek. Oczywiście, że nie ma biletów. Do końca sezonu też wiem, że są wysprzedane, natomiast zapraszamy w przyszłym sezonie, bo Opera Śląska, która jest rzeczywiście perełką tutaj na południu Polski, ma w swoim repertuarze znakomite przedstawienia. Artystów, których Państwo dzisiaj mieliście tu okazję usłyszeć w niewielkiej, że tak powiem, części, bo to tylko część chóru, ale mamy znakomitych solistów i wspaniały repertuar. Dzisiaj Państwo mieliście okazję również otrzymać od nas ulotki. Zachęcam wszystkich bardzo serdecznie i czekamy na Was, bo dla Was śpiewamy, dla Was robimy te spektakle i czekamy na widzów w naszej operze. Dziękuję bardzo.
Pani Ewo, po tym występie ja nie mam wątpliwości, że wszyscy czujemy się przede wszystkim zaproszeni oczywiście, ale też i zachwyceni tym, co mogliśmy tutaj posłuchać. My bardzo wam, bardzo chcemy Wam podziękować za ten wspaniały występ, naprawdę.
Ja również bardzo Wam dziękuję, kochani.
Do zobaczenia w Operze Śląskiej w Bytomiu.